Cześć, witajcie na kanale Rizzer w serii unboxingów i recenzji. Dzisiaj, tak jak możecie domyślić się po mojej koszulce, jest to zielona koszulka z wężem. Chciałbym Wam zaprezentować klawiaturę od firmy Razer. Jest to najnowsza odsłona znanej Wam klawiatury Black Widow. Jest to wersja V3 Pro. Co kryje się pod tą nazwą? No właśnie najnowsza odsłona Czarnej Wdowy. Przy czym w tym przypadku jest to klawiatura bezprzewodowa. Nigdy nie używałem produktów tej firmy. Jest ona bardzo popularna na świecie, w Polsce również. Wiele osób chwali sobie te produkty i jest takie powiedzenie, że jeżeli już się raz kupi produkt Razera, to wszystko później na biurku jest w kolorze zielonym. Zapraszam Was do oglądania, zrobimy sobie unboxing i omówię Wam, co ta klawiatura w sobie posiada. Otwórzmy nasze opakowanie. Klawiatura jest naprawdę bardzo ładnie zapakowana i posiada cenny element, o którym za chwilkę Wam nieco więcej powiem. Rozpakujmy ją. Tak prezentuje się klawiatura już po rozpakowaniu. Dostajemy tutaj kilka rzeczy. Dostajemy naklejki, które możecie sobie na przykład nakleić na komputer. Informacja o tym, żeby zarejestrować produkt i będziemy mogli sobie wtedy sprawdzać gwarancję oraz instrukcja obsługi. Oprócz tego, to co ważne, kabelek. Oczywiście kabelek jest odłączany, ponieważ klawiatura jest bezprzewodowa, więc ten kabel będziemy mogli sobie chować, odłączać, nie będzie nam potrzebny, jeżeli nie będziemy tej klawiatury ładowali. I to co ważne, jest na USB-C do klawiatury, a na USB podłączamy do komputera. Natomiast klawiaturę jeszcze możemy podłączyć sobie za pomocą trzech technologii. Jedna to jest kabel, druga to jest Bluetooth i trzecia troszkę ciężka do wydobycia, to jest wtyczka USB, która jest bardzo ważna, ponieważ ona będzie nam służyła do tego, żebyśmy mogli się połączyć za pomocą technologii no już zrobionej przez Razera, dzięki czemu częstotliwość, znaczy nie częstotliwość, tylko przekaz tego, co robimy na klawiaturze do komputera będzie bez żadnych opóźnień, ponieważ na Bluetoothie, no tam różnie może być lekki lag, opóźnienie, a tutaj taka mała wtyczka, którą sobie wpinamy w komputer, żeby bez kabla to wszystko działało. Dostajemy też podpórkę, która jest bardzo ładnie wykonana. Tutaj mamy taką skórkę, w środku jest mięciutka, a na zewnątrz jest taka plastikowa, twarda konstrukcja i antypoślizgowe podkładki. No i ona jest tak wyprofilowana, zobaczcie, żeby pasowała nam do klawiatury, która tutaj ma taki skośny układ, więc wszystko do siebie pasuje. Te podpórki są bardzo ważne, szczególnie że przechodząc do klawiatury, od razu Wam powiem, że jest dosyć wysoka. Klawiatura jest sama w sobie też dosyć duża, ale dzięki temu wygląda naprawdę bardzo ładnie i jest naprawdę bardzo, bardzo solidna konstrukcja.
Zacznijmy sobie właśnie od tej konstrukcji klawiatury, bo no naprawdę jest ona bardzo fajnie przygotowana, wykonana. Patrząc od góry, jeżeli chodzi o klawisze, one są pokryte, no nie wiem czy pokryte, ale ten materiał, z którego są zrobione, on jest taki lekko chropowaty. Nie wiem, czy to będzie widać, chyba nie. Może jak się schowam? O! To, co jest pod klawiszem, to są przełączniki. W moim przypadku są to zielone przełączniki od Razera, czyli ich oryginalne przełączniki, które znajdziemy tylko w tych klawiaturach. I to, co ważne, no, Razer wyróżnia się przede wszystkim podświetleniem swoich klawiatur i tutaj również tak jest, ponieważ przełączniki mają przezroczystą obudowę. Kurczę, kamera na mnie akurat się nas ustawia. Przezroczystą obudowę, dzięki czemu te podświetlenia są dalsze, tak jakby ten zasięg podświetlenia jest jeszcze większy, więc ładnie się tutaj dookoła tego klawisza klawiatura nam podświetla. Zostając jeszcze na powierzchni, ważne są klawisze multimedialne, które tutaj są wykonane absolutnie genialnie i najlepiej dotychczas z jakimiś klawiaturami, które spotykałem, które mogłem Wam prezentować, to tutaj te klawisze są najfajniej zrobione. Mamy tutaj przycisk do play, przełączania na przykład piosenek, mamy przycisk wyciszenia, no i pokrętło do na przykład zgłaśniania, ściszania, ale można na przykład też ustawić na nim rozjaśnianie ekranu. I te pokrętło działa naprawdę fajnie, bo możemy w łatwy sposób, delikatnie również przełączać o takie niewielkie wartości, jak na przykład zgłośnić o 2, o 4, albo od razu przelecieć na znacznie większą głośność. Przechodząc na bok klawiatury, no możecie zobaczyć, że ona jest naprawdę faktycznie dość duża. Ona jest gruba, po prostu jest gruba. I na boku mamy jeszcze ważne dla nas informacje. Tutaj mamy przełącznik i tutaj przełączamy się na wyłączenie bezprzewodowości w klawiaturze, włączenie Bluetooth albo włączenie tej technologii HyperSpeed od Razera, dzięki której nie ma opóźnień. I włączenie klawiatury trwa ułamek sekundy, wystarczy przesunąć przycisk, ona się wtedy włącza, już możecie widzieć podświetlenie, które jest. I ona jest od razu gotowa do użycia. Wystarczy tylko, że włączyć jeden przycisk i już od razu ona będzie pracowała. Przechodząc jeszcze do tego podświetlenia, trzeba powiedzieć, że naprawdę kolory są bardzo ładne, głębokie, w nocy wyglądają fantastycznie i możemy sobie tą klawiaturę podświetlić na milion przeróżnych sposobów dzięki zewnętrznej aplikacji, którą instalujemy sobie na komputerze i tam to wszystko możemy ustawić. Możemy też ustawić różne profile, możemy ustawić makra i tą klawiaturę przystosować do naszych potrzeb.
I tych funkcji jest naprawdę dużo, zresztą wystarczająco jak na klawiaturę, po to, żeby z niej sprawnie korzystać, nawet jeżeli jesteście bardzo wymagającymi użytkownikami. Kilka słów o przełącznikach, o klikalności i o tej całej technologii, która tutaj jest. Mamy, tak jak powiedziałem, zielone przełączniki Razer. Są to przełączniki mechaniczne, no i one są stworzone głównie do gry. Ogólnie pisać jest na tej klawiaturze dosyć ciężko takie długie teksty, no ale tutaj ważne jest nasze doświadczenie w grach i przyciski są bardzo odczuwalne. Jeżeli naciśniemy jakiś przycisk, to dostajemy odpowiedź zwrotną, że ten przycisk na pewno nacisnęliśmy, po prostu usłyszymy to. No i rzadko zdarza się tak, że naciśniemy niechcący jakiś przycisk, bo naprawdę trzeba go nieco mocniej wcisnąć, żeby on na pewno nam zadziałał. I teraz próbka dla Was, szczególnie dla tych, którzy mają pewną dewiację, zboczenie. Posłuchajcie, jak ta klawiatura brzmi. Jeżeli te przełączniki zielone byłyby na przykład dla Was zbyt głośne, możecie kupić ją w wersji z zielonymi przełącznikami. One są liniowe i są po prostu cichsze i będą też łatwiejsze do przyciśnięcia, jeżeli na przykład będziecie używać klawiatury zarówno do grania, jak i też do częstego pisania. Przejdźmy teraz do omówienia tej bardzo istotnej i ważnej funkcji, jaką ta klawiatura ma spełniać, czyli bezprzewodowości. Zacznę od tego, że jeżeli chodzi o tą technologię HyperSpeed, która jest tutaj z tym dodatkowym USB, no to klawiatura działa świetnie, bez zarzutów, bez żadnych problemów. Nie ma żadnego opóźnienia, czy to w grze, czy to jest podczas pisania i tutaj to wszystko działa naprawdę bardzo dobrze. Natomiast bateria sama w sobie podczas pełnego oświetlenia działa dosyć krótko. Z mojego doświadczenia tak na cały dzień, powiedzmy, powinna ona starczyć w pełnym poświetleniu, w bezprzewodowości. No i właśnie mam tutaj pewne zarzuty. Moim zdaniem jej bateria powinna działać dłużej. I jeżeli chodzi o bezprzewodowość, ta klawiatura, jak widzicie, jest też dosyć duża i przez to jest też dosyć ciężka. Więc jeżeli my używamy ją jako klawiatura bezprzewodowa, na przykład na kolanach, no to ona troszkę waży tyle, co mały laptop i to może niektórym osobom przeszkadzać, no bo zobaczcie, no to jest naprawdę dosyć, dosyć spora klawiatura. Jeżeli chodzi o baterię, no to pamiętajmy o tym, że mamy te przełączniki tutaj, więc możemy ją sobie wyłączyć. No i wtedy ta bateria się nie będzie nam zużywała w tym czasie, jeżeli nie będziemy jej używać. A jeżeli szybko chcemy coś zacząć, nie wiem, na przykład pisać, no to od razu ją odpalamy i zobaczcie, ona już się świeci ułamek sekundy. Ona jest gotowa do pracy, więc możemy od razu przystąpić do do naszych czynności. Według producenta klawiatura powinna się naładować do 100% w ciągu 2 godzin. Mi się to nie udało, a to dlatego, że ja ją ładowałem z włączonym podświetleniem, więc jeżeli ona będzie wyłączone będzie podświetlenie w tej klawiaturze i być może ona sama też będzie wyłączona, no to może wtedy ona się naładuje w ciągu 2 godzin. Natomiast no, pamiętajmy o tym, że jeżeli ona jest podłączona, się ładuje, to i tak możemy ją cały czas użytkować bezproblemowo i ona też nam się naładuje. Ale jeżeli chcemy przyspieszyć ten czas, no to na pewno będziemy musieli wyłączyć te podświetlenie, które zużywa najwięcej energii. To, o czym zapomniałem powiedzieć, jeżeli chodzi jeszcze o tą bezprzewodowość, brakuje mi tutaj gdzieś na klawiaturze, nie wiem, na przykład w tym miejscu, gdzie są przyciski multimedialne, wskaźnika baterii, żebym ja widział, że już się zbliża koniec, że ja ją muszę podłączyć, bo na przykład zostało 10-20%. Coś takiego powinno być. W niektórych klawiaturach na przykład jest tak, że klawisze się lekko wyciemniają, mryga jakaś kontrolka. Na przykład w mojej klawiaturze, którą teraz używam, jak jest 20%, podświetlenie zmienia się na kolor czerwony, więc brakuje mi tutaj czegoś takiego, aczkolwiek może po prostu tego nie znalazłem, więc bardzo proszę, żeby mnie ktoś tutaj poprawił i sprostował. Podsumowując klawiaturę Razer BlackWidow V3 Pro, klawiatura bezprzewodowa, naprawdę bardzo solidnie wykonana. Jeżeli chodzi o konstrukcję, na plus mamy aluminiową, bardzo wytrzymałą konstrukcję, która powinna się dobrze sprawować przez lata. Klawisze wykonane z ciekawego tworzywa, dzięki czemu one są wytrzymałe, odporne na ścieralność, a przy okazji też będzie je łatwiej wyczyścić z brudu. Przy okazji konstrukcji do minusu myślę, że można zaliczyć jej gabaryt. Przynajmniej w mojej ocenie mogłaby być ona nieco mniejsza, szczególnie że jest to klawiatura bezprzewodowa, więc chcemy używać jej mobilnie, ponieważ no, może być troszeczkę za duża, za ciężka, jeżeli byśmy chcieli jej używać na co dzień bezprzewodowo, na przykład na kolanach siedząc na kanapie. Ogromne plusy tej klawiatury to przede wszystkim podświetlenie i faktycznie cały czas Razer jest tutaj chyba na szczycie tych podświetleń. W porównaniu z innymi klawiaturami, też używam drogich klawiatur, Wam je prezentuję, to wydaje mi się, że jednak te podświetlenie faktycznie jest nieco lepsze. Kolory są bardzo fajne, głębokie, w nocy wygląda klawiatura naprawdę fantastycznie. I ogromny plus dla przycisków multimedialnych i pokrętła zgłaśniania, ściszania wykonane na najwyższym poziomie i moim zdaniem inni producenci powinni brać przykład, jak to pokrętło powinno działać. Kilka słów o przełącznikach. Jeżeli chodzi o system tych przełączników w grach, działa absolutnie świetnie. Nie ma takiej, znaczy jest taka możliwość, ale naprawdę rzadko się to zdarza, żebyśmy nacisnęli przycisk ten, którego nie chcemy, bo trzeba go naprawdę docisnąć i on wtedy musi odbić. To brzmi tak trochę może dla niektórych osób, które na przykład są nowe, w ogóle jeszcze nie miały na przykład klawiatury mechanicznej, to może brzmi troszkę odstraszająco, ale to jest naprawdę bardzo ważne w grach, żebyśmy czuli, że naciskamy dany przycisk. Więc te przełączniki są bardzo fajne, ale do pisania jednak już wybrałbym na Waszym miejscu żółte liniowe, które byłyby po prostu cichsze, albo jeżeli właśnie też ten odgłos tych klawiszy może być troszkę dla Was za głośny. No i teraz najważniejsza jej funkcja, w której dopłacamy do tej najnowszej wersji Black Widow, czyli bezprzewodowość. Na pewno działa bez zarzutów, tak? Działa szybko, polecenia są od razu przekazywane do naszego komputera, nie ma żadnego opóźnienia i tutaj ta technologia działa świetnie. Natomiast moim zdaniem bateria powinna działać dłużej i nawet z podświetleniem powinna działać, mieć możliwość działania kilka dni, szczególnie że to jest duża klawiatura, tam jest coś zmieścić, żeby to wszystko działało po prostu dłużej, lepiej. No i fajnie, żeby jednak ładowała się nieco krócej. Trochę mnie dziwi aż taki poziom, że aż tak długo musimy ładować. Mój telefon ładuje się od 0 do 100% w 20 minut i ja wiem, że to jest droga technologia ładowania Quick Charge, ale myślę, że w klawiaturze za tyle pieniędzy też powoli można dokładać takie systemy, które będą po prostu ładować te klawiatury dużo, dużo szybciej, żebyśmy mogli z nich cały czas korzystać w tym systemie bezprzewodowym, z pełnym podświetleniem, żeby ona nam ładnie wyglądała na biurku. W dzisiejszym odcinku to będzie wszystko. Mam nadzieję, że odcinek Wam się podobał. Starałem się omówić wszystkie zalety i wady tej klawiatury. Zostawcie łapkę w górę, skomentujcie, dajcie znać, co sądzicie o niej. Zapraszam Was do oglądania innych odcinków na kanale, czy gameplayów, czy recenzji. No i mam nadzieję, że niedługo będę mógł Wam też pokazać inne produkty firmy Razer, bo ten produkt to jest naprawdę wysokiej klasy i jeżeli lubicie tą firmę, jeżeli klawiatura Wam się podoba i te wady Was nie odstraszają, to mogę Wam ją polecić. Dzięki, cześć!